Witam serdecznie w programie TuŁódź.pl. Nagrywamy online. Dzisiaj moim gościem jest Tomasz Koralewski, prezes Łódzkiej Organizacji Turystycznej. Witaj, Tomaszu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Tomaszu, jesteś człowiekiem, który najwięcej wie o branży turystycznej w tym mieście, w mieście Łodzi. Także doskonale znasz sytuację branży HoReCa, sytuację restauracji, firm gastronomicznych. Powiedz nam, gdzie teraz jesteś i dlaczego akurat w tym miejscu i jaki to ma związek z sytuacją właśnie gospodarczą tej branży w Łodzi.
Jestem obecnie w kuchni, ale nie w takiej sobie jakiejś domowej kuchni, tylko w dużej kuchni jednej z firm cateringowych działających w Łodzi, która też jest członkiem naszej organizacji. Mówię tutaj o firmie Silver Catering, która działa na terenie łódzkiego stadionu Widzewa. A jestem trochę może z prozaicznego powodu, a jednocześnie z bardzo ważnego powodu. Po pierwsze, ten prozaiczny powód to, że zostałem nominowany w social mediowym konkursie Gastro Challenge przez posła Krzysztofa Piątkowskiego, który był też przez wiele lat wiceprezydentem Łodzi, do tego, żeby rzeczywiście wesprzeć lokalny biznes i zamówić produkty żywnościowe w naszych firmach, co też czynię, tak? I polecam, bo akurat usługi gastro w Silver Cateringu są bardzo dobre i niestandardowe, bo oni przygotowują całe zestawy od razu na cały tydzień. To wygląda w ten sposób, czyli do nas przyjeżdża ładnie opisany, opakowany w próżniowo zestaw obiadowy. Pokażę, jak to dalej wygląda, na przykład ziemniaczki. Do tego dochodzi piękna instrukcja, w jaki sposób te dania przygotować i cały menu tak naprawdę, który jest na cały tydzień do przygotowania. Wystarczy wrzucić do mikrofali, do garnka, zagrzać i jest gotowe. Ja od razu też może sfinalizuję, bo ja zamawiam dla siebie dwa takie zestawy zgodnie z regułami Gastro Challenge, jeżeli mogę poprosić. O, poszło. Proszę Państwa, wspomagajmy lokalny biznes.
Świetnie. Tomaszu, powiedz nam, Tomaszu, jak dzisiaj wygląda realnie sytuacja tej branży. W nagraniu, które robiłeś właśnie dla Gastro Challenge, mówiłeś o takiej dramatycznej sytuacji. Powiedz nam, jak możemy pomóc, tak realnie pomóc restauratorom, firmom cateringowym, branży gastronomicznej.
Chciałem jakby wykorzystać ten aspekt, że jestem tutaj, że zostałem nominowany do Gastro Challenge i powiedzieć, tak naprawdę zaapelować o szerszą pomoc dla całej branży, nie tylko gastronomicznej, ale szeroko rozumianej turystyce, bo no, proszę wierzyć, ale po pierwsze jesteśmy branżą, która w pierwszym rzędzie została uderzona przez epidemię koronawirusa, czyli najwcześniej ją odczuliśmy i prawdopodobnie niestety odczujemy ją jak najdłużej, ponieważ no, podróżowanie nie jest konieczne do życia. W związku z tym ten biznes będzie się odradzał przez kolejne miesiące. I to spowodowało, że firmy, które działają w tym sektorze, a proszę mi wierzyć, że w Łodzi ich jest naprawdę dużo, znalazły się w niezwykle trudnej sytuacji. Z ankiet, które przeprowadziliśmy wśród naszych członków, przedsiębiorców, wynika, że już teraz 70% firm jest praktycznie zaprzestało działalności. Kolejne 25% ma straty obrotów na poziomie 70% w stosunku do okresu sprzed epidemii. Czyli tak naprawdę to są straty gigantyczne. Dodatkowo już teraz pracę straciło statystycznie średnio jedna osoba w każdej firmie turystycznej. Przez firmę turystyczną nie rozumiem tylko i wyłącznie biur podróży czy hoteli, ale to są restauracje, kawiarnie, bary, obiekty rozrywkowe, to są atrakcje turystyczne, to są instytucje kultury, to są agencje eventową, to są firmy technologiczne, to są firmy cateringowe. To jest cały olbrzymi sektor przemysłu, który teraz znalazł się w ciężkiej sytuacji. Oprócz tego, że jedna osoba już straciła pracę, to 6 osób w każdej firmie jest zagrożone utratą tejże pracy. I teraz chodzi o to, żeby te wszystkie osoby, to są tysiące ludzi w skali Łodzi, nie ustawiły się za chwilę w kolejce do Urzędu Pracy po zasiłek, bo to będzie naprawdę katastrofa dla sektora, a jednocześnie będzie katastrofa demograficzna i społeczno-gospodarcza dla miasta, a tego po prostu nie powinniśmy do tego dopuścić. Oczywiście mamy świadomość, że wiele decyzji zależy od rządu, tak? Tarcza antykryzysowa, jest nawet ukuty taki hashtag specjalny do social media, tarcza nie starcza, ponieważ owszem, znalazła się tam pomoc częściowa, 3-miesięczna dla samozatrudnionych i dla mikroprzedsiębiorców, ale już mali przedsiębiorca, w większości hotele to są małe przedsiębiorstwa bądź średnie, tą pomocą są w zasadzie nieobjęte. Dodatkowo długość trwania kryzysu powoduje, że ta pomoc jest zdecydowanie niewystarczająca. Dlatego jednym z pierwszych apelów ze strony branży, zjednoczonej branży turystycznej jest, żeby jednak zrewidować aspekty pomocy rządowej i zwiększyć ją w miarę możliwości dla tego sektora turystycznego, który jest naprawdę najbardziej narażonym sektorem ze wszystkich branż. Dodatkowo mamy świadomość też, że miasto jako Łódź oczywiście też przygotowało swój pakiet pomocowy dla przedsiębiorców, taki jaki może. No wiadomo, że możliwości finansowe są zdecydowanie mniejsze i za to już dziękujemy, natomiast na pewno będziemy prosili o jeszcze. Ale chciałbym zaapelować tak naprawdę o to, że tak jak przed chwilą w ramach Gastro Challenge w jakiś sposób wspomogłem ja lokalny biznes, płacąc tutaj za usługę, określoną usługę, to tak samo, żeby Państwo, wszyscy słuchacze i oglądający widzowie kanału TuŁódź mieli świadomość, że wybierając lokalne produkty, wybierając lokalne firmy, lokalnych dostawców, teraz, zwłaszcza w tym okresie, pomagamy im. Dlatego apeluję, żeby jeżeli idziemy na zakupy, iść do małego sklepu lokalnego i szukać produktów, które zostały wyprodukowane w Łodzi bądź w regionie łódzkim. Jeżeli planujemy na przykład, jeżeli jesteśmy pracownikiem dużej firmy, mamy na to wpływ, mamy pieniądze jeszcze jakieś wolne i planujemy na przykład spotkania jakieś na drugą połowę roku, to żeby już teraz je zakontraktować w miarę możliwości, żeby chociaż płacić zaliczkę, żeby dzięki temu dać sygnał hotelarzowi, agencji eventowej, agencji technicznej, że słuchajcie, zależy nam na tym, żebyście dalej funkcjonowali na rynku, dlatego w ten sposób możemy was wesprzeć. Prosiłbym również o to, żeby te firmy, które mają środki, nie blokowały płatności. Tutaj chodzi o to, żeby środki, którymi dysponują, chodziły po rynku, żeby wspomagały też te firmy, które za chwilę, bo mamy przecież koniec miesiąca, one będą musiały, te mniejsze firmy, zapłacić pracownikom za swoje pensje. Jeżeli będą mieli środki, zapłacą. Jeżeli nie będą mieli środków, nie zapłacą. I znowu punkt pierwszy, czyli kolejki pod Urzędem Pracy. Wreszcie takie bardzo, powiedziałbym, prozaiczne może prośby. Bardzo mocno działamy w sferze online. Lokalny biznes turystyczny też jest w sferze online dostępny. Możemy im pomóc nawet wysyłając wiadomości do nich, że słuchajcie, wspieramy was, wystawiając pozytywne opinie, jeżeli jesteśmy zadowoleni z usług albo byliśmy zadowoleni z ich usług, dzieląc się tymi opiniami ze znajomymi. To nawet takie bardzo drobne gesty spowodują, że osoby, które pracują teraz w sektorze turystycznym, a które są no, mocno przybite tą obecną sytuacją, może podniosą się na duchu. Będzie im na pewno troszeczkę łatwiej. Apeluję również o to, żeby oczywiście w miarę swoich możliwości finansowych, tak, bo to wiadomo, że każdy ma takie możliwości, na jakie ma, tak, żebyśmy spojrzeli szerzej wokół nas, bo może się okazać, że wśród naszych znajomych, wśród członków naszej rodziny są osoby, które utraciły właśnie pracę, ale wstydzą się nawet o tym, żeby o tym powiedzieć, wstydzą się poprosić o pomoc. Zbliżają się święta, które z reguły dla nas, Polaków, są bardzo wydarzeniem rodzinnym. I te osoby będą teraz spędzały ten czas samodzielnie, samotnie i jeszcze w mocno, że tak powiem, trudnych warunkach. Spróbujmy wyciągnąć do nich pomocną rękę, w jakiś sposób ich wspomóc, jeżeli oczywiście mamy takie możliwości. To na pewno podniesie ich na duchu i da im szansę na to, żeby ten trudny okres przetrwać. Wreszcie zachęcam do tego, żeby Łódź cały czas poznawać. Tak? Jako Łódzka Organizacja Turystyczna na naszym portalu lodz.travel przygotowaliśmy specjalny dział, który nazywa się Zostań w domu albo Łódź z kanapy, gdzie prezentujemy artykuły i oferty naszych łódzkich przedsiębiorców, instytucji, tam są też trasy zwiedzania, które możemy zrealizować z poziomu kanapy, nic nie płacąc, dzięki temu poznajemy też Łódź. Możemy się dzielić z tym znajomymi, bo dzięki temu może powstanie potrzeba, żeby po zakończeniu kryzysu do nas przyjechać. I tu kolejny apel. Jeżeli planujemy urlop na 2020 rok, zaplanujmy go w Polsce. Wiadomo, że łodzianie nie będą spali w łódzkich hotelach, no bo to jest oczywiste, ale oni wyjadą na przykład do Gdańska, do Warszawy czy do Poznania, ale mieszkańcy Poznania, ponieważ ten apel będziemy chcieli skierować ogólnopolsko, przyjadą może do Łodzi i tutaj zostawią swoje pieniądze. Dodatkowo, jeżeli kryzys się skończy, zachęcam mieszkańców Łodzi do aktywnego korzystania z oferty kulturalnej, gastronomicznej, rozrywkowej miasta. Dajmy impuls lokalnemu biznesowi do tego, żeby się odrodził. Wiem, że to jest może czasami dla niektórych będzie trudne, bo też sami nie będą mieli środków. Na pewno będą też specjalne oferty dedykowane mieszkańcom Łodzi, żeby ich też w miarę łatwo i szybko wdrożyć jakby i umożliwić im korzystanie z tej oferty. Ale wspomagajmy się, to jest absolutnie najważniejsze. Dlatego ten apel jakby mój, jeżeli chodzi o Gastro Challenge, to jest tylko jeden z aspektów dzisiejszego funkcjonowania branży turystycznej. Ja bym to chciał wykorzystać zgodnie z zasadami, też nominować dwie kolejne osoby, jeżeli pozwolisz.
Jasne, proszę bardzo. Śmiało.
I z mojej strony nominuję Michała Hazę, to jest prezes Łódzkiej Izby Przemysłowo-Handlowej. Michał, jesteś z przedsiębiorcami od lat, wiesz dokładnie, jakie są ich potrzeby. Dołącz do tego projektu i zastanów się też, w jaki sposób ty mógłbyś wspomóc swoich członków i nie tylko, i biznes, lokalny biznes łódzki. Wiem, że robisz to bardzo dobrze, ale proszę jeszcze. I drugą osobą, którą bym chciał nominować, jest Łukasz Stajuda. Łukasz, jako prezes ROT-u Województwa Łódzkiego, masz u siebie przedsiębiorców nie tylko z Łodzi, ale z regionu łódzkiego, masz samorządy, ale przede wszystkim jako dyrektor Centrum Obsługi Przedsiębiorców przy Urzędzie Marszałkowskim masz realny wpływ na to, jak będzie wyglądała pomoc dla przedsiębiorców tutaj w skali regionu.
pochodząca ze środków unijnych. Jesteśmy jako przedsiębiorcy, jako branża turystyczna zainteresowani współtworzeniem programów pomocowych i to w jak najszybszym czasie. Bardzo Cię proszę o pomoc w imieniu wszystkich naszych członków. Jesteśmy też do dyspozycji, jeżeli będzie potrzebna pomoc ze strony naszej organizacji.
Tomaszu, bardzo Ci dziękuję za przybliżenie nam tej dramatycznej, nie bójmy się tego słowa, sytuacji branży restauracyjnej, turystycznej, eventowej. Nie tylko w naszym mieście, ale tutaj mówimy o tym naszym lokalnym rynku. Bardzo Ci dziękuję za to wszystko. Myślę, że korzystanie z usług przedsiębiorców lokalnych to jest właśnie klucz do pomocy dla nich, bo skala tego w tak dużym mieście może być rzeczywiście imponująca, jeśli wielu mieszkańców zechce korzystać z usług właśnie lokalnych firm gastronomicznych, sklepów na przykład, tak jak mówiłeś.
Absolutnie.
Pozdrawiam serdecznie też właścicieli i pracowników Silver Catering, bo znamy się z naszej niedawnej audycji Business Cafe, gdzie właśnie z Michałem Haze, o którym wspomniałeś, rozmawialiśmy o tej branży. Wielkie dzięki i do zobaczenia pewnie wkrótce. Poznawajmy Łódź tak jak możemy, wirtualnie i pomagajmy sobie nawzajem tak jak możemy, czyli też online, ale już przy smacznym, dobrze przygotowanym posiłku z miejscowego, lokalnego cateringu. Wielkie dzięki, Tomaszu. Ja Państwu tylko przypomnę, że moim gościem dzisiaj był Tomasz Koralewski, prezes Łódzkiej Organizacji Turystycznej.
Zachęcam. Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dziękuję bardzo.